Powiedz Mateusz, ile brakowało, żeby to pan Jacek, twój tata wszedł tutaj dokładnie, do bo takie... nic nie brakowało, znaczy był ewentualność na planie filmowym jest taka, że plan filmowy, taki międzynarodowy pro pro produkcji ma to do siebie, że występują tam różnego rodzaju gwiazdy hollywoodzkie, między innymi Sophia Loren. I muszą pod nią dostosowywać grafik, więc była taka możliwość, że ja dzisiaj zajmę się po raz kolejny dzień na planie bo i po prostu tata, tata wskoczy za mnie. No to już powiedz, czy jest jakiś rywal, z którym chcesz się zmierzyć? No bo ta kolejka do ciebie się ustawia dosyć długa. Nie, w tej... o. Podobno jest chętny. Ja tak. Marcin Najman zakończył swoją karierę, a ja nigdy nie miałem po prostu sposobności, żeby go w jakiś sposób wyzwać, więc... to ja reinkarnacja Najmana, wyzwanie rzucam tobie. Co, Co ty na... Ja maśka nie znam kompletnie. Ale ja też się... Ale jesteś chętny na pojedynek? Kurczę, no pewnie. Jest podobny wagi, dlaczego by nie, ja... Słuchaj, jeżeli ja nie mówię... No, nie bawimy się w takiej akcji, nie no, spokojnie, no, spokojnie możemy zawsze usiąść... Możesz, możesz nie się filmować normalnie, wiesz o, co Maciej, tak dobrze... Zawsze możemy usiąść do stołu i porozmawiać, nie mówię nie, może, może to być nawet kolejna gala, bo tak jak zauważyłeś, nie odmawiam walki nawet z tygodnia na, na tydzień. Ty, tym, bardziej, tym bardziej po, po krwawej batalii, gdzie Prys i obdarzy yy, obdarzył mnie, Takimi bardzo dla mnie słowami, które gdzieś tam mnie znobilitowały jako jako fightera, że skradłem jego serce do walki Nie będę go bił, daj mi tylko mikrofon mikrofon nie będę go nie